Cześć, z tej strony Cinek i zapraszam Was do przeglądowego odcinka z gry Ironsmith Medieval Simulator, czyli po prostu symulator kowala. Gra dostępna jest na Steam, aktualnie jest w promocji. A my już nie przedłużamy i zobaczmy, jak to wygląda i co ona ma do zaoferowania. Rozpocznij nową grę. Jeszcze w nią nie grałem, więc wchodzimy w świeżynkę. Zobaczymy, co tutaj będzie. Jakiś tutaj domek mamy. Dawaj, kowalu, mamy robotę do zrobienia. Spotkamy się na zewnątrz, będę na ciebie czekał. No okej. No dobra. Ale dziwna podłoga, ło matko. Oj, oj, oj. No ale dobra. Dobra, chodźmy się spotkać. Porozmawiaj z ojcem. To my tu mamy las. Słychać jakieś ptaszki. Konik nawet jest. No dobra, ale lećmy zobaczyć, o to co tutaj chodzi.
Go fetch me some wood and coal. Am I supposed to do everything myself? I've fed you for 17 years. Time for you to be of some use.
No proszę, dobra, przydamy się na coś, okej.
The chopped wood is over there, as you probably know.
Idę, ojcze. Weź 5 bryłek węgla i 5 kłód drewna, okej.
Coal is in the shed, so it can stay dry at all times.
Dobra, drewno tutaj mamy. No to już zabieram. Ciekawe, jakbyś była opcja, bo jest też opcja gry tutaj na padzie. Dobra, miałem wziąć 5, wziąłem 9, okej. Też można. No dobra. Węgiel mamy też, tylko nie wiemy ile, ale chyba się zaświeci. Okej. Co tu mamy jeszcze? Sztabkę żelaza też sobie weźmiemy z dwie. Okej. Na pewno się przyda. Dobra i... Aha, do ojca mamy wrócić. Myślałem, że gdzieś zanieść.
Thank you, son.
Okej.
I need to sit down for a moment.
No dobrze, jak już usiadłeś.
Get the hammer and the pincers. I'll wait here and we'll start when you have everything.
Okej. Ale czy wszystko w porządku?
You've got everything? Great. Get the furnace going and start forging nails.
Okej, dobra.
Martin ordered them a week ago. He'll come to get them in a few hours.
Dobra, nie będziemy się martwić o ciebie, dobra? No to weźmy sobie tutaj młoteczek. Mamy. Obcęgi trochę ciężko, powiem wam, wykierować tutaj. Ciekawe, jak to na tym padzie by było, no ale dobra. I z powrotem, dobra, mamy.
You've got everything? Great. Get the furnace going and start forging nails. Martin ordered them a week ago. He'll come to get them in a few hours.
No okej, w porządku, ojcze. Ale co jeśli będę potrzebował pomocy?
If you're stuck and don't know what to do, just take a look at this. They helped me a lot when I was opening my own forge and still learning.
No to czyli...
I hope they'll help you too.
Okej, dziękujemy, z pewnością się przydadzą. No dobra, mamy tutaj rozpal to. Aby rozpocząć pracę z metalem, musisz uzyskać odpowiednią temperaturę. No dobra, odpal piec. Czyli tak, dodajemy drewno. Okej, ale tutaj... O, mamy ekwipunek. Zobaczcie. Dobra, dodamy sobie węgiel. Szkoda, że nie da się tak szybciej przerzucić, no ale okej. Dobra. I teraz mamy węgiel, dorzućmy węgiel. Dobra. I teraz mieliśmy odpalić miech. Dobra. Czekaj, bo nie trafiłem. <laughs> Słupek nas zatrzymał, dobra. Użyjmy miecha. I miało być 1600 stopni. No dobra. Raz. Jeszcze 1000, no niecałe 1200, no to jeszcze brakuje. Okej. I jest. Podgrzej sztabkę. Połóż sztabkę na kowadle. Okej, czekajcie, to teraz musimy wziąć. Oj, trochę nieintuicyjne, to trochę zabawy będzie, ale okej. Albo mogliśmy wziąć od razu tutaj te obcęgi zamiast tego drzewa. O, drewna. W sumie i wrzućmy tą sztabkę. Okej. Teraz jakoś 100%, ale teraz jak ona bardzo ma się nam rozgrzać? No dobra, niech się rozgrzewa jak temperatura. Pewnie musi dojść do jakiejś odpowiedniej temperatury. I co my tu mamy? Aha, tu mamy kowadło. Tu są a tu nawet były sztabki, no proszę. A tu beczka z wodą. Tego nie potrzebujemy na razie. Jak tam nasz metal? 55 stopni, ok. Piec. No trzyma temperaturę. Zawartość jest ok. Rozejrzyjmy się, jak to tutaj nam wygląda. Co to ma domek? Jest komin, piecyk jest piękny. Ok. Chyba już jest ok. Tak, tak, już mamy nawet. Teraz podnieść za pomocą OK obcęgów. Podnieśliśmy. Teraz co? Szybko, szybko, szybko lecimy i odłożyć. OK. Dobra, i teraz musimy wejść w interakcję. Aha, no dobra. Czyli musimy to troszkę rozpłaszczyć. Zrobić z tego jakiś użytek. Ok, teraz pojawił nam się craft, czyli budowanie. Ok, gwoździe. Gwoździe, o 4 sztuki z jednej takiej tej, z takiej sztabki. No ale okej, dobra, wykonamy. Zobaczmy, jak to wygląda. Uderz. I mamy ciach. Ciach, ciach i wszystko pójdzie w piach tutaj. No, jeszcze raz. To będą gwoździe, a reszta to co? I co teraz mamy?
Uuu, a tak to działa. Dobra, 5 gwoździ chyba było. Plus 2. To chyba trzeba tak tutaj jak jest najmniejsze, o właśnie. Trafić, wtedy nam więcej. Gwoździe dodano do ekwipunku, okej. I co teraz? Co teraz? Co teraz? 5 metrów, 4. Do ojca idziemy. Okej, tatusiek, mamy to.
Do you have the nails, boy?
Nie jestem pewny ich jakości. Myślę, dobrze, na pewno.
There he is. Martin is waiting by the gate. Go give them to him.
Dobrze, oddamy. Okej, jest przy bramie. Dobra, gdzie on jest? Gdzie jest przy tej bramie? A idzie, idzie. Chodź, kolego, chodź. Chodź tu. O, nie mogę cię zaczepić w drodze? A co ty masz za śmieszny plecaczek? Pokaż tu. Jaki plecak masz, Martin? Hej, masz moje gwoździe? Tak oto one. Dobra robota, dobrze mieć pod ręką takiego kowala jak twój ojciec. O, szczerze mówiąc, wykułem je sam. Tak, damy to tak. Muszę powiedzieć, że chyba przewyższyłeś swojego ojca w sztuce rzemiosła, chłopcze. Wykorzystaj swoje umiejętności w dobrym celu. Dziękuję. Jest teraz coś ważniejszego do zrobienia. Wezwij proszę swojego ojca i udajcie się ze mną do wioski. Dwóch silnych mężczyzn to dokładnie to, czego dziś potrzebujemy. Za każdą pomoc otrzymasz zapłatę, obiecuję ci to. Pójdę i mu powiem. No okej, tylko trochę to dziwne, że tutaj nasz ojciec, można powiedzieć, ma głos i rozmawia, a tutaj jakiś niemy kolega do nas przyszedł. No ale dobra, porozmawiajmy z ojcem.
I've heard what Martin said. I'll go with him.
Okej.
You did a good job. Finish the rest of today's work on your own.
Ale mieliśmy iść razem przecież. Halo, halo.
Nah, you stay here and guard our home like the man you are.
Okej, dobrze, tatuś. Będziemy mężczyzną, będziemy pilnować tego przybytku.
If the village needs my help, there's nothing else to do but to go and help them.
No okej.
Never leave when you are needed. People remember both your good and bad deeds.
No dobrze. W porządku.
Before noon, Radomir will be here for the horseshoe, and before dusk, that old creep Sven will need his sickle.
Okej.
If I'm not here by then, remember to feed the horse. You can also chop some wood.
Dobrze, zabieramy się za pracę.
See you in the evening, boy. Don't let your old man down.
Okej. Okej. O! Połóż sztabkę na kowadle i ostrze sierpu. No dobra.
To mamy coś sobie tutaj. O, drewno nam się skończyło. Mamy jakieś? Mamy. No dobra. <clears throat> To wrzućmy, ale mnie coś chrypka wzięła tutaj. No dobra. A jest jakieś drzewo, węgiel, dobra, jest wszystko, tylko tak dziwnie wyglądało, dobra. Dawaj, tutaj machaj miechem. Rozgrzewamy. Zobaczymy, czy nam to się uda. Spróbujemy jeszcze parę rzeczy zrobić. Jak to będzie wyglądało. I... Dobra, wrzućmy sztabkę. Dobra, ale jak jest sztabka jedna, to teraz pytanie, czy jak wrzucimy ich więcej, czy one też tam będą mogły sobie tutaj... O, no dobra. Czyli może ich być więcej, jak będziemy więcej rzeczy wykonywać. Dobra, weźmy sobie te obcęgi. Dobra, i poczekajmy. 58, 60. I co mamy? Umieść sztabkę na kowadle i wykuj więcej gwoździ, ale też mamy wykuć ostrze sierpa. No dobra, to ostrze sierpa zrobimy chyba pierw. No, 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 no. Okej, podnieś je. Dobra, tamten niech się rozgrzewa. Okej, no dobra, ale chcemy tu wejść. Halo? No, dobra. Dalej nam to uderzamy. Raz, dwa, trzy, osiem. Raz, dwa, trzy, osiem. No. Kolego, szybciej, bo my tu czasu nie mamy. Dobra, i tworzymy gwoździe. Części narzędzi. Ostrze sierpa, ok. I wykonaj. I to teraz? O, tak to tak. <laughs> Ojej, ale to nie takie ten. Nie takie proste jest, powiem wam. No trafić w coś takiego. No to się chyba nie uda. No ale coś tam nam wyszło. Ostrze dodano. Okej, no dobra. No to już byśmy mieli. Dobra, możemy sobie wziąć tutaj. Nie! Nie to! Weź, podnieś! Dobra. Odłożymy tutaj. Interakcja. Uderzamy jeszcze raz. Bawimy się tutaj. Klikamy, klikamy, klikamy. Na padzie chyba to by było mniej takie ciągłe te klikanie, tak mi się wydaje. No dobra, gwoździe.
I robimy gwoździe. A, nie robimy gwoździ. Dobra, czekajcie tutaj. O, właśnie tak. Za dużo nam się tutaj ich wzięło. No to jak? Jeszcze raz. Ciachu, ciach. Jeszcze ciach. Ciach, ciach. I ciach. No dobra. Okej, kolejne gwoździki. No halo. Pięknie, plus 10, ale nam tutaj poszło teraz. 9 plus 10, okej, te punkty nam tutaj rosną. No dobra, jest pewien sposób na nie. Dobra, gwoździe dodano do ekwipunku. Dobra, i co zrobiłeś? Weź rękojeść do narzędzi z chałupy. Dobra, z chałupy. Czy to jest rękojeść? Stół warsztatowy, ale podnieść za pomocą obcęgów, ale co mamy podnieść? No dobra, tu mamy to małe. Aha, tu jest rękojeść. Nie no, obcęgi mamy, młotek mamy, halo. Halo, coś tu nie pasuje. No halo, halo, halo. No niby coś jest, ale czegoś tu nie ma. Tu, o, dobra. Dobra. Dobra, stół warsztatowy, dobra, takie podstawy <laughs> musimy poznać. To takie malutkie było, że... Dobra, podnieść za pomocą obcęgów, a jak my chcemy? A, tutaj. Interakcja. Rękojeść, rękojeść. Dodaj gwoździe. Ok, i złóż. Tak to działa. Kliknij na ostrzu sierpa. No okej. Kliknij na rękojeść. No popatrzcie na to. No, no, no. Kliknij w gwoździe. Gdzie są gwoździe? Tu są gwoździe. Będziemy wbijać gwoździki? Nie, no pięknie. Okej. I cyk, cyk, cyk. I pukamy tutaj.
No i okej, możemy podnieść. Okej. Mamy, pięknie. Dobra, przekaż ukończony sierp. No dobra. Zobacz, jaki my jesteśmy dobrzy w tym fachu. Jest gotowa. Pieniądze? No, ach, oczywiście oto one. No bywaj. Pięknie. I wykuj podkowę. Dobra, ale to już nie będziemy kuć wtedy. Tutaj mamy taki przeglądowy, poglądowy odcineczek, który tutaj wstęp nam daje. Jest stół warsztatowy. No, może to być ciekawy, rozbudowany tytuł. Powiem wam, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym tytule. O, już kolejny przyszedł. No. I ogólnie, jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Niech się niesie, im nas więcej, tym lepiej. I weselej. I do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.